Cześć!
Cześć, ja nazywam się Julka.
A ja nazywam się Emilka.
I nasza Kalunia, jak my mieliśmy ją, pierwszy dzień to mieliśmy diffuser i jak ona przyszła do diffuser, ona wąchała to.
Wąchała jak ludzik mały.
No.
Na krześle.
No i ona kocha olejki jak my. I ludzie zawsze pytają nas, czemu my tak dużo umiemy olejki, bo my smarujemy się crazy. Zawsze. I nawet jak jesteśmy w szkole, nasza mama zwariuje się, jak my nie smarujemy się do szkoły, ale my smarujemy się codziennie. Olejki i pijemy fish oil. I co chcesz powiedzieć, Emilka?
Że dużo ludzi w szkole kaszlą i
Rzygają.
Tak.
I kichają.
I smarkają tak. I wszystko idzie na ludziach.
No.
Ludziki. Olejki eteryczne są wciągane od korzeniach, od
liście, są od kwiatki,
skórki od pomarańcza albo od tej cytryny.
Albo od
<laughs> Zapomniała Jula.
No, <laughs> ale to nic. Od kwiatka.
Tak. Od... Jak to się mówi? Na stopy smarujemy się z On Guardem, ale dużo, ale więcej Strongera, bo to są dla dzieci.
No.
Właśnie ci pokażę. Widzisz? Jest bardzo fajnie. Ja właśnie jak idziemy do szkoły, zawsze rano smarujemy się z tych olejki, odkręcamy, tak.
I smarujemy się.
Ten,
Tu smarujemy się koło szyi.
bo ten jest dla,
Tu też.
żeby dobrze pracowała twoja głowa. A ten jest dobry na całe ciało. No to możesz na kręgosłup, możesz i możesz na stopy.
I ja za bardzo nie lubię to tu na protokół, bo mnie nie ochładza, tylko mnie piecze.
Ale dla mnie to ochładza. I jest bardzo dobre. No to my mamy to, żeby smarować na klatkę. Ja właśnie mam, jak to się powiedzieć?
Emilka ma zatkany nos.
Nie, Jula.
Co?
Ja mam, że jak jest zimno, albo zimno i potem bardzo ciepło, no to się mam astmę. I to właśnie bardzo pomaga. Ja kiedyś nie mogłam oddychać i musiałam tak dużo oddychać w tymi, że nie było fajnie i sterydy i nie było tak fajnie.
Sterydy, nie?
Jak Emilka nie powiedziała sterydy, ja bym mówiła coś do oddychania. Ja bym mówiła to, jak Emilka nie mówiła to.
Tak. To bardzo pomaga, bo jak to miałam, teraz już nic. Już nie mam to.
No i
Nawet jak jest ciepło i potem w domu jest tak ciepło, a na dwór jest tak zimno.
zimno. Tak ciepło.
I jak jest teraz, no to już. I smarujesz to i wszystko jest już dobrze.
I Emilka w szkole miała zatkany nos i jest taka rolka z tym.
Nie, jest taka,
I no jest taka,
że jest trochę tak jak to, ale ma małe dziurki i tutaj wkładasz.
Emilka. I tutaj wkładasz do nosa i wtedy oddychać.
I już masz w nosa i już zbija bakterie i już możesz oddychać. Jak masz gile tu, co zatykają ci i nie możesz wydmuchać, to tylko robisz, to tylko oddychasz i bakteria wyrzuca, zginają i możesz oddychać.
Zginają. I możesz wydmuchać.
To jak ten olejek się nazywa?
Ten olejek
Breathe albo peppermint.
Mhm. A breathe w Polsce to air, nie? Mhm.
My bardzo lubimy używać PB Assist. To jest bardzo, bardzo smaczne i jest bardzo dobre na brzuch, jak daje dużo dobrych tych
Ba. Bakte.
bakterii.
Bakterie.
I zbija te niedobre.
No i jak ty nie czujesz się tak dobrze i myślisz, że masz chorobę, to tylko bierzesz to i jesz tak na język trochę i wtedy jesz i jak nie lubisz ten smak, to tylko trochę dajesz na jedzenie i wtedy jesz trochę i wtedy jesz trochę i wtedy jesz i jak skończysz, to wtedy ci już nie będzie.
Teraz ty i do mamusi otworzymy.
A wy lubicie ten smak?
Tak, jest bardzo dobre.
Jula, daj ci otworzę. Jaki ma smak?
Truskawkowe melony.
Mhm.
No.
Okej, co jeszcze tam macie?
Mamy jeszcze
Fish oil.
to jest takie od ryb.
Usiądź, bo nie widać ciebie dobrze.
To jest od ryb i tak smakuje bardzo dobre i jest w tym jeszcze olejek ten
Pomarańcz.
pomarańczowy.
I jak nie lubisz to, to wtedy to pijesz.
Albo możesz to do wody.
No.
Ale my nie lubimy, bo nie jest taki dobry smak.
No, we wodzie.
W wodzie jest niedobry. Najlepszy jest tak, nie?
No.
Mhm. Okej, co tam jeszcze macie?
Albo w jedzenie, jak nie lubisz.
Jeszcze mamy cytrynę.
Mhm. I kiedy używacie cytrynę?
Jak gardło cię boli albo drapie, no to...
To na łyżkę i dajesz miód i wtedy jedną albo dwie kropelki
Cytryny?
cytryny, bo jak dajesz bardzo dużo kroplek, to wtedy będzie takie bardzo ostre.
Mhm.
I jak lubisz ostre, to możesz. A jak nie lubisz tak bardzo, to jedną
Możesz tak.
Mhm.
kroplę.
Albo dwie.
Mhm. Okej, co tam jeszcze?
Lawendę. Lawenda jest dobra na jak masz... Ja właśnie mam teraz. I mam takie bąble tutaj. Jeszcze widać trochę, ale teraz tak szybko zgoi lawenda, że się
No i jak masz
Mhm.
gliznę, bliznę,
Blizny.
bliznę.
to wtedy lawendę położysz na lawendę dasz, no to i już nie będziesz miała glizny.
Mhm. Bliznę. A do szkoły po co byście lawendę brały?
Tak, ale
No bo jak będziemy bawić się, to wtedy
jak skaleczymy się
jak skaleczymy się albo spadniemy, to wtedy mamy
lawendę.
lawendę
I jak masz ból głowy, a jak nie masz jakiś inny, to ten lawenda ci pomoże. Tutaj musisz smarować, tak jak Jula to zrobiła. I jeszcze tutaj
tutaj.
Szyję z tyłu?
na szyję.
Mhm.
I tak tutaj musisz smarować i potem możesz umyć ręce, żeby nie do oczka.
Mhm.
No.
I jak coś pójdzie do oczka, no to nie wodą, bo to będzie gorzej.
Gorzej.
I potem ale jak masz kokonatem, to jest taki olej, ale Taki olej, że jest lepszy niż
Kokonatem. Pokażę ci.
Julcia, u góry!
woda.
U góry jest, koło łóżka.
Aha.
Mhm, to jest olej frakcjonowany, nie? Kokosowy. Mhm, super. I co tam jeszcze, Emilka, po to, żeby być dobrze, nie być chorym, co tam jeszcze używacie? Tam leżą takie małe. Co tam pod Julki nogami leży?
O.
No.
Mamy On Guard, jak idziemy do szkoły i jak w naszą szkole to jest bardzo dziwne, ale nie umyjesz ręce.
Mhm. Nie myją rąk.
Nie, no to one już idą w kolejkach i one nie, Julii, <laughs> przepraszam, Julii klasa, one zawsze zatrzymują się tam, żeby umyć ręce.
W łazience. Mhm. A wy nie?
Nie, ale ja i moje koleżanki zawsze pytają się mnie, czy one, czy ja, czy...
Nie, nie, moja klasa nie idzie umyć rąk, tylko w klasie cała linia dzieci nie myją rąk, tylko mają saniter.
O, przepraszam, ja nie wiedziałam, bo w moim klasie my mamy,
Sanitizer taki. Ty miałaś inną nauczycielkę.
jak ja,
No dobra, nieważne. Okej, no i co? I pytają się ciebie dzieci, czy co?
czy mogą trochę mojego On Guardu, żeby posmarować na ręce.
Mhm. Czym to jest? W sprayu, nie? Taki pszt. Mhm. Dokładnie. I to jest sanitizer, ale bez chemii, nie?
Ale
Tak.
no, ale wtedy nie możesz dotykać do oka, bo wtedy ci będzie piekło bardzo mocno.
Mhm. Dobra, no i powiedzcie jeszcze, co te kapsułki macie?
Też mamy On Guard.
On Guard, ale są takie malutkie bidlety.
Mhm. I na co je bierzecie?
Na ten. Że jak masz chorobę też, na chorobę możesz brać, żeby nie chorować.
Mhm.
Zawsze my tak zrobimy. Jeszcze mamy taki On Guard Plus, ale nie pokażemy teraz, ale możemy, jak mamusia powiedzie.
No. To jak to
On jest większy taki.
zjedz.
Jest dobry na brzuch, bo jak nie czujesz się dobrze i myślisz, że będziesz żygać, to wtedy tylko idziesz powiedzieć mamy i wtedy to będziesz. I wtedy da ci to i wtedy
Mhm. A jaki jeszcze olejek jest na brzuch, jak...
Dojdzie sen.
No właśnie, i co robicie nim? Jula, nie musisz przynosić.
Smarujemy na brzuszek i na pępenek.
Mhm. I? Co jeszcze?
I jak mamy jeszcze od brzucha, no to możesz smarować na drugą rękę i tutaj. Ale nie tutaj tak blisko oczach, bo będzie boleć.
Mhm. Super. To co? To myślicie, że jesteście gotowe na szkołę? Julka, no chodź!
Tak, na pewno.
Jula, nie musisz szukać!
Na pewno, na pewno.
Aha, On Guard.
Mamy olejki.
I to jest duża On Guard i to jest On Guard Plus.
Mhm.
Są takie większe i
Duże. Musisz do tego wodę, bo niektórzy nie mogą.
to no no i
Musisz wyżej, bo nie widać.
I musisz to, nie możesz to ugryźć, bo będzie bardzo piekło, bo tam jest oregano.
O. Odejdź się. No, dokładnie.
I On Guard będzie piekło też.
Mhm. Dlatego jest w kapsułce. Słuchajcie, no to co? To myślicie, że jesteście gotowe na powrót do szkoły?
Na pewno, bo mamy olej.
no.
<laughs> To super.
I inne rzeczy, co nie wiemy, co to jest w środku, dziadostwo to jest.
Aha, jak leki?
No.
Aha. <laughs> No właśnie. To prawda, jak się nie wie, co jest w środku, to jest dziadostwo. Lepiej używać naturalne.
No, ale taka czarna pasta, ona
Ono jest bardzo dobre, bo
nie jest sama chemia.
Mhm. Bo my co, się staramy wyeliminować chemię z naszego domu, nie?
No.
Jula, już nie musisz.
to jest moja siostra właśnie. Zawsze jak powiedzie coś, no to musi to szukać, jak nie mamy to tutaj.
Mhm. Aha, tą nie chemię. No z Polski przywieźliśmy pastę, bo u babci była jaka pasta?
Chemia.
Czarna pasta.
Mhm.
I nie mieliśmy już.
No, a my używamy jaką pastę?
On Guard.
Czarną pastę i On Guard.
No.
On Guard.
Mhm.
Ale On Guard jest na pewno lepszy.
No, ale czarna była fajna, nie?
No.
No i mamy nadzieję, że w niej nie ma chemii, tak? <laughs>
Patrzcie.
Sama czarna.
Aha. Wow.
I od tego właśnie myślisz, że będzie czarne zęby, Ale są właśnie bardzo białe.
Zęby? No, właśnie. I Emilka takie...
Miałam trochę żółte i potem miałam trochę
Wybielające? Tak. <laughs> Okej, super.
Emilka miała żółte, nie aż takie żółte, tylko trochę żółte i używała to pierwszy raz i miała białe, całe białe.
Tak?
No.
Nie całe.
No.
No, nie całe, tylko trochę jeszcze było.
<laughs> Dobra, super. To co, chcecie jeszcze jedno słowo powiedzieć, czy już kończycie?
Pa!
Aha.
Dziękujemy, że oglądałyście i proszę dać serduszko albo thumbs up.
Dziękujemy.
Dzięki, dziewczyny.
Pa!